Wbiłem setny level jako 007n7 Forsaken. 1x1, okej. 1x1 killerem, 1x1 i idzie po mnie, co nie? Czekaj. Nie, nie, że Mass Infection nie poszedł po mnie, ale są dźwięki nowe dla 1x1. Powalone, ale prawdziwe. Dobra, ten generator zrobiony, to tutaj gdzieś może iść tak. Tam jest one by one, okej, ja se tak pójdę. Mnie nie widzisz. O nie, szybko. Cool GUI, cool GUI, szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 dawaj. Jest, dobra. Albo poczekam chwilę. Bo ja nie wiem, gdzie on jest. Ja serio nie wiem, gdzie on jest. Nadchodzi szybko. Bloxycola. Jest, nie trafił. Uuu, nie trafił znów. Dobra. W prostej linii na speedzie 2 najlepiej jest biec. Bo killer nie może sobie skrócić drogi. Dobra, jest. Strollowany. O, jak nic, strollowany. Wie, że tu jestem, użył swojego Unstable Eye. Jest, nie trafi mnie tym. User, ja tu. No nie. O nie. Dobra, muszę biec przez siebie. Dobra. Jest, pobieg za klonem, udało mi się. Dobra, nadchodzę. Nadchodzę. Jakbym mógł tylko nadchodzić. Dobra, Void Rush się opłaca, żeby po prostu sobie tak pójść. Na przykład, okej, tu nikogo nie ma. Tam ktoś jest. Dusekar! Dusekar, co ty tu robisz? Nie trafisz mnie. No nie trafił mnie. Kurde. Tak zrobię. Oj tak, trafiłem ich dwóch. No i tym Shedleckim. No ja wiem, co ty kombinujesz. No mieczyk ma. A tak się odwróciłeś. Ja mam coś takiego. Kurde. No nie, pykło mu. No pykło mu, niestety.
No nie, tym geścikiem. Dobra, okej, tam kogoś widzę. Tepaj się, tepa się. 007, siema. Siema. Siema, 007, jak tam życie mija? Chyba dość dobrze, co nie? Dawaj go, jest, dobra. Okej, gdzie to teraz kogoś mogę mieć? Chyba po drugiej... Na drugim końcu mapy. O, jak nic, tu kogoś mam. Dobra, oj, za późno. Za późno ten blok. Jest, trafiłem Eliocika. Trafiłem Eliocika. Nie, ja muszę go zabić, bo on naprawdę... Tak, on supicu przesada. Przesadza. Przesada. To co lubi. Dawaj ich dwóch. Nie no, kogoś z tego Void Rusha muszę trafić. No właśnie. Idę po Eliocika. Dobra, nie ma go. Tam się tepnę. Siema. Szydlecki, co ty robisz? Ale Szydlecki, jak to tak? O kurde, prawie mnie trafił. Ten z tym kurczakiem tutaj naprawdę. Tak zrobię. Tak zrobię. O, pięknie, dorwałem go. No ten Void Rush jest dowalony. No nie. Trafił mnie. Jeszcze z tym Dusekarem, Eliocikiem też. Nikogo nie hitnąłem. Geściku, no. Jest, trafiłem go. Dawaj, jest. Szedlecki gdzieś jest, a ma mało HP. Tutaj jest. Tutaj jest. O, jak nic tutaj jest. Dawaj go tak. Jest, trafiłem go. Dawaj. Dawaj z Void Rusha. Dawaj, jest. O tak. Gdzie teraz kogoś mogę mieć? Ja nie wiem. Tu jest Dusekar. Jak ja nie cierpię Dusekara, ja nie wiem. O jest, trafiłem go. Nie trafiłeś. Nie tym razem. Ja ci się tak nie dam. Dawaj go. Dawaj znowu. Znowu. Okej. Jest, mam go. Czy ktoś tu gdzieś jest? Ja nie mieć pojęcia. Nie, ja nie wiem, gdzie ktoś może być. Tam się tepnę. O, tam jest Szydlecki. Tam jest Szydlecki. Chodź tu, O, nie trafi mnie, dobra, spoko. Jest, a to on był na hita. No i Gabi. No i mój widz mi został. No nieźle.
No nieźle. Chodź tu, chodź tu. Daj go. Jest, trafiłem go. On ma to rush hour, no nie. Kurde. Jest, dobra, udało mi się. Level 52. No ale szkoda, że Noli nie ma jeszcze skinów Milestone'a. Może zostaną dodane. One by one atakuje. Milestone trzeci skin wygląda dość spoko. Dość spoko. Tu jest gdzieś, co nie? Nie wiem. O mój Boże, no. Znalazł się piłkarzyk. O kurde. Wow. O, wow. Ja sobie tak przebiegłem. O, wow. Ale ile HP mi to Mass Infection zabrało? Nadchodzi. Uuu, jak nic. Naprawdę. Okej. Ponupka se idź, Mondralo. Nie widzi mnie prawdziwego. Dobra. Zupa z bobra. Ale szkoda, że tu nigdzie medkitu nie ma, ja pierdzielę. Idzie oczywiście po mnie. Okej, znów na to wpadł. Dobra. Nie trafił mnie. Dobra, zupa z bobra. Nubek pomógłby się jakoś bardziej. Jest, nie trafił mnie. On może tędy... Ale on chyba tak nie myśli. On aż tak chyba intensywnie nie myśli. On chyba aż tak intensywnie nie myśli. No właśnie. No i co zrobisz? Nic nie zrobisz. Level 99. Ale mam szczęście. Ja pierdzielę. Naprawdę. Bloxy Cola, tam widzę pizzę. Niech ona nie znika, niech ona nie znika. To tak, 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 tak. Okej. Idzie po mnie. No, oczywiście. Dobra, spoko, niech se idzie. Idzie tu. Znów! O mój Boże, znów! O jest. To jest chyba jakiś taki bardziej początkujący gracz. Też na początku dałem się tak nabierać. O mój Boże.
Czemu on hitnął nic? Nie wiem, on tu nadchodzi. Patrz, co umiem. Co on robi? Idź po mojego... O kurde, hitnął mnie przez przypadek prawdziwego. Uuu, ale miss. Ale miss, ja sam w miejscu, ale cel. Tak, zagrajmy w tag. Okej. Hello, lubię tą matkę. Uwierzyłbyś? O, nic mu nie zrobi, bo ma side skina. Ej, masz mój klon. Jej, wygrana. Co jest? Co jest nie tak z naszymi głowami? Okej, teraz ja jestem Nolim. Teraz to ja nadciągam. Teraz to ja nadciągam, siema. To na mnie nie zadziała. Zrobię coś takiego. Wow. Siema. Nie dostaniesz pizzy. O, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Serio. Eliot chce coś od Dusekara, a Dusekar chce coś od Eliota. Co jest nie tak? No nieźle. Co ten Eliocik tam robi? Trzech Eliotów, ale jednego już nie ma. Dobra, mam go gdzieś, bo ma speeda. 007, jak to tak uciekać przede mną? Kurde. Widzę go tu. Widzę cię. Widzę cię, ale jakoś cię nie mogę hitnąć. O, jest pięknie. Czy ty serio próbowałeś się telepierdnąć? Ty potrzebujesz na to 6 sekund. To też taka ciekawostka. Dobra, gdzie ktoś może być? Dobra, tepnę się, może akurat nie, tam ktoś jest. Tu ktoś jest. Nie pykło. Ja w to nie wejdę, chłopie. Ogarnij się. Tak, ogarnij się. Będziesz tu krążył, serio. O jest, udało się, co jest? No i masz slowa, okej. Tutaj był Eliocik gdzieś. Był. To nie znaczy, że tu nadal musi być. To się tam tepnę. Tam gdzieś jest, dobra.
No nie. Nie pykło. No nie. On tu biega, no. Kurde. No nie, rush hour jeszcze. Dobra, jest. Dobra, dawaj go. Jeden hit. Dawaj go, dawaj go. Dawaj go. Ja pierdzielę. Dobra, nowa. Jest, udało się. Co on tam robi? Nie mam pojęcia, co on tu robi. Dobra, chyba easy wygrana. Co ty robisz? No ja pierdzielę. Jest, udało się. O tak, Noli będzie killer. Dobra, czy to prawdziwy generator? Czy ty musisz go do mnie przyprowadzić? Ja pierdzielę. Dobra, ten generator jest zrobiony. Czy tamten jest prawdziwy? Nie mam pojęcia. Okej, on go tu przeprowadzi. On tutaj chyba przyprowadzi killera. Sorry, medkita nie mam. Sorry. Okej. Roll z tym. I'm cooked. Jesteś ugotowany. Okej. Może znajdę medkita. To jest oczywiście nieprawdziwy, mnie goni. No nie. No to jest prawdziwy. O kurde. On tego 007 zabił. Może ten nubek jednak nie przetrwa. O nie. Nie, nie, nie. Szybko, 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 szybko. O mój Boże. O mój Boże. Gdzie on jest teraz? Tam jest. Nie zastanawia się, gdzie jestem. Gdzieś się tepnie? Tam się tepnął. Chyba że to halucynacja. Chyba że to może być halucynacja, bo tam jest kolejny. To jest halucynacja. Dobra, idę tu w takim razie. 35 sekund. Nie, nie wiem. Jest, dobra. Mam mojego klona. Dobra, nie pykło. Dawaj, przetrwaj to. Dawaj, przetrwaj to. Gdzie on jest? Nie mam pojęcia. Pobiegnę tam, gdzie nie ma generatorów. O mój Boże. Hitnął mnie tym.
No mój Boże, nie wygrasz już tego. Ojejku. Nie ma opcji. Jest. Udało mi się. Nowa mapa i może to będzie mapa, gdzie w końcu zdobędę level setny, bo naprawdę mało mi brakuje. Oj, malutko, malutko. Jest, mam level setny. O tak. Level setny. Udało mi się. O tak, w końcu. Po jakim czasie? Czy ty tak na poważnie? O, nie hitnąłeś mnie. <laughs> Tutaj Miku nie daj się zabić. Tutaj Miku nie daj się zabić. Tutaj Miku nie daj się zabić. Jest, tutaj Mik nie dał się zabić. Uuu, John Doe. Okej, jak wygląda ten skin? Wow, dowalony jest. Rogi. To jest. No nie, źle. Ten skin, przecież on jest tak z dala widoczny. A czemu po mnie poszedłeś? No okej. Nie ma... Nie trafił we mnie tymi spajkami. O, nie trafił. Zablokował sobie do mnie trasę. O, ale będzie. Ojejku. Aż 14 sekund działają te spajki. No wiesz ty co. A dobra. Widzisz, jak to zrobiłem? <laughs> Mój klon w to wszedł. Idę tutaj, bo tutaj jest bezpiecznie. Jak nic. Okej, jak nic, sam jest bezpiecznie. O, tutaj jest ten dispenser, muszę do niego pójść. Wygrałem. Kto by się tego spodziewał. O, ojejku, jak się zbagował, co jest? O kurde. No nie wiesz. O mój Boże. Dawaj go. Jeszcze jeden raz. Pięknie. Ojejku, zrage quitował się. No nieźle. Widzę cię, Szedlecki. Ja cię widzę. A, też chcesz być zabity? Okej, dobra, spoko. Jeśli tak... Nie mam nic przeciwko. O, nie trafił mnie. Ale fajnie. Tam są, więc się tepnę tam. Pójdę na górę teraz. No dosłownie, co jest? Dawaj tego Szedleckiego. Ja pierdzielę. No nie. Każdy idzie wodą, ja pierdzielę.
Czy ten dispenser serio musi być w takim miejscu? Ja pierdzielę. Dobra, pozbędę się tego tam. Okej, tam był jeszcze Builderman, okej, dobra. I znów, dobra. Ja wiem, co ty próbujesz. Jest, dobra, mam go. 10% zostało. Dawaj go tym, no kurde. 10%, no to pięknie. Widzę tamtego Szyleckiego, ja pierdzielę. Nudnego tu gdzieś poszedł. Bóg jeden wie, gdzie on poszedł. No tutaj poszedł. Dawaj go. Jest. No nie wierzę, on mnie za każdym razem musi trafić. No nie wierzę, mam slowa jeszcze. Dawaj go znowu. W domku tu nic nie ma takiego ciekawego. Ja pierdzielę. Problem ze staminą jest. Jest, dobra, zabiłem go. Jest, mam cię. Dobra, dawaj go. Ja pierdzielę. Nie cierpię problemu ze staminą. Dwa hity chyba jeszcze. Dawaj go z tego. Jest. No i Builderman mi jeszcze został. O nie, on sobie tam pewnie centry zbudował. O nie. No właśnie. Zbudował se jak nic. Teraz ucieka pewnie nie wiadomo gdzie, nie wiem. Nie wiem, gdzie się tepnąć. Tu się może tepnąć. Nie, on tam jest. Ja pierdzielę. Ale ja gotuję, o mój Boże. On tu jest. Kurde. Chodź, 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 chodź. Jest. Kurde. O, minął to. Dobra, jest. Przyciągnęło go trochę. 44%, no nie. Ale ja mam problem ze staminą. Mam nadzieję, że on też. 10 sekund. Jest, udało się. Co jest? No nieźle. Jeśli cię nie to nie zmienicie ze mną, to się widzimy, się pa, pa.